Dziś chciałbym Wam opowiedzieć swoją historię. Zacznę od przedstawienia się. Nazywam się MatroM. Wiele osób mówi do mnie MatroMGaminG. Dziś przed tą kamerą chciałbym Wam powiedzieć o swoich problemach. Nie miałem łatwego dzieciństwa, dużo czasu spędzałem na ulicy, spotykałem się z niewłaściwymi ludźmi, potocznie zwanymi gangsterami. Nie mogłem żyć bez narkotyków i alkoholu. Kradłem, by mieć co jeść. Jednak pewnego dnia wszystko się zmieniło. Kiedy kompletnie pijany prowadziłem samochód, straciłem nad nim panowanie. Jednak najgorsze było to, że jeżdżąc po chodniku zabijałem ludzi, nie przejmując się tym kompletnie. Kiedy obudziłem się rano, powoli uświadomiłem sobie, co tak naprawdę zrobiłem. Postanowiłem, że muszę coś z tym zrobić. Muszę sprawić, by moje życie wyglądało jak najlepiej. Chcę przenieść się do tych wieżowców, by być na okładkach gazet. Wiem, że mam talent piłkarski i to jest jedyna możliwość, aby to zmienić. Codziennie będę nagrywał każdy swój ruch, każdy swój krok, aby udowodnić wam, że się da. Aby udowodnić wam, że się da zmienić swoje życie i całkowicie poświęcić się piłce nożnej. Siemano ziomeczki, ja jestem MatroM, a to był oczywiście wstęp do nowej serii na moim kanale. Mianowicie jest to kariera fabularna, czyli coś nowego, coś czego jeszcze nie było na moim kanale. Planowałem tą serię już od dłuższego czasu, jednak czekałem na odpowiedni moment, którym był e, oczywiście premiera gry G T A pięć. E, także dodatkowo, kiedy zobaczyłem cały ten edytor od Rockstara, pojawił mi się uśmiech na twarzy, ponieważ to jeszcze bardziej mi pomoże w tworzeniu jakichś ciekawych scenek fabularnych. E, Naprawdę można tam tworzyć niesamowite rzeczy. No ale co do samej kariery, postanowiłem, że swoją karierę rozpocznę w lidze portugalskiej, która wiadomo słynie z wychowania zawodników. Wybór padł na drużynę Sportingu, w której mam nadzieję się rozwinę i pójdę gdzieś dalej, bo na pewno traktuję ten klub jako tylko przystanek w swojej karierze. Przesumowaliśmy już sobie tutaj, lub też zaraz przesumujemy sobie te wszystkie mecze sparingowe, także kolejny odcinek rozpoczniemy już meczem ligowym. No i cóż, w tym odcinku to powoli byłoby to już na tyle. To była taka zapowiedź, pewnego rodzaju wprowadzenie w wątek fabularny. Jeżeli Wam się ten pomysł podoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco. Także to tyle ode mnie, na razie trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.